Siema widzowie, w tym filmie będę próbował przejść Minecrafta, ale co każde otrzymane obrażenie będę musiał zjeść pół pączka. Taki specjal na tłusty czwartek. Są też ze mną moi kumple, Dranhis i Śmieszny, którzy będą pomagać mi lub przeszkadzać podczas trwania tego challenge'u. Zostawcie też łapkę, komentarz i subskrypcję dla szefuncia i algorytmu. Inspiracją do tego odcinka był mój przyjaciel Kapi, który nagrywa taką serię z innymi challenge'ami. Jak jesteście ciekawi, zapraszam na jego kanał. Dobra, sytuacja jest następująca, że mam, panowie, 8 pączków. Ja to pokażę dla widzów. Dla widza pokażę.
O panie!
One są z różnym nadzieniem, ale no dobra, no to zaczynamy.
No.
Wiadomo, drzewo. Chłopaki tu będą mi przeszkadzać albo pomagać. Mam nadzieję, że będą łaskawi.
Ma, czekaj, ja mam dobre serce, trzymaj.
Co to? O, jaki buścik, dziękuję ci.
Dranhis jaki ten.
Ogólnie to, panowie, ja dzisiaj nie jadłem śniadania żadnego. Jestem troszeczkę głodny, ale nie wiem, czy pączek jest jakoś bardzo odżywczy.
Na luzie, Piterek. Co ty?
Kaloria zrobisz.
Hej! Nie! No nie! Co ja, dobra, muszę zjeść.
A no?
Patrz, nawet mam taką rękawicę, żeby się nie upie. To jest pączek z kupą, budyniem czekoladowym. Dobra, panowie, w takim razie ja sobie idę do wioski i już go zadam.
Pół pączka zjadł. Uważaj, bo tutaj noc jest i moby się respią, wiesz?
Jasne. Zasuwaj, zasuwaj! Dawaj, dawaj.
Idę, idę. Malutko. Ej, kurde, to nie będzie takie łatwe. Tego pączka się długo je ogólnie.
Masz.
Trochę się najadłem. Dobra, robię sobie jedzonko, panowie.
I masz Iron Golema, stary, przed sobą. Czaisz to?
Iron Golema. Dobra, niszczę go.
Iron Golem.
Niszczę go. Nie!
Ej.
No co ty?
Ja to chciałem zrobić!
No.
Ej! Teraz wylosuję smak. Dla widza pokażę. O. Z różą. A dla widza jeszcze powiem, możecie napisać w komentarzu, jak myślicie, ile zjem pączków. Ale się upierdzieliłem, panowie. Jeden pączek oficjalnie zjedzony. Co to jest? Wypad.
No jest.
Proszę tutaj nie trollować, panowie. Co tam?
Tam jest fajna skrzynka.
Fajna skrzynka?
Zobacz, wejdź sobie.
Tak? Jaki typ! Jaki drahisek!
A ja już chciałem blokować.
Masz taki ode mnie prezencik.
Co mi dałeś?
Ktoś cię szybko wykopał.
<gasps> O! Efficiency 10? Ale...
Zobaczmy, jak to kopią, nawet nie wiem.
Łop! Afroamerykański kolega goni. O, jak to kopię?
O kurde!
Jak to kopię?
Gdzie jest Peter?
O, tam jest cave, dawaj, tam jest cave, dawaj.
Tam jest cave. Ubezpieczę się. Co jest? Co oni robią?
A, nie wyjdzie, za duże. Ale kurde, przestraszyłeś się.
To jest... No. Ej, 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 nie, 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 takiego bicia nie ma. Chciałbym wziąć jakiś oddech.
Rozumiem, rozumiem.
O, dobra, już mam oddech. Proponuję taką wymianę. Nieprzetopione żelazo za przetopione. Co wy o tym sądzicie? Tam 7.
Okej, ale...
No, niech ci będzie, bo zanim ty przepalisz, to będzie rok, to minie. Ile ty masz tego żelaza?
Co muszę zrobić, żeby dostać się od was trochę drewna, bo nie mam dużo drewna.
Drewna? Ale dobra, ja czekam, mam Piter dla ciebie wyzwanie.
Chłopie.
Jak to zrobisz, to dostaniesz ode mnie drewno.
Co? No dobra, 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 dobra.
Dobra, czekaj, tylko...
W tym wyzwaniu. <laughs> No nie.
Trzymaj wiaderko z wodą, to ci się przyda, trzymaj.
Tak, mam.
To lecisz! No nie!
Nie, musisz go tepnąć.
Czekaj.
A patrz, ja mam już mam trochę drewna. Co? Ej, czemu tak?
O,
Czemu to nie...
<laughs> Ale szybko.
Dawaj, jest!
Jest, jest!
Dam ci tyle.
Masz 4 owca.
Time is... O, dzięki.
Ja bym proponował, żebym zrobił ten, wersję speedrunowej portal.
Ja nie umiem robić takiego portalu.
To się nauczy. No idealnie, to się nauczysz. Poczekaj, idę znaleźć lawę.
Co? Podziękujmy też sponsorowi tego odcinka, czyli World of Warships. Jest to przede wszystkim darmowa gra, w której akcja rozgrywa się na morzu, w wyjątkowych krajobrazach Oceanu Atlantyckiego aż po Morze Arktyczne. Rozgrywka polega na walce między sobą, gdzie atakujecie przeciwników swoimi okrętami, bądź nawet samolotami, aż do pokonania wroga. Do dyspozycji w standardowej grze macie od 7 do 12 okrętów, chociaż cała flota liczy sobie ich ponad 400. Są to statki z okresu I i II wojny światowej. Do wyboru jest wiele map i każdy z nich wymaga oddzielnej strategii. Jeżeli chcesz wcielić się w rolę admirała statku i doświadczyć dreszczyku emocji, pobierz darmową grę World of Warships z mojego linku i odbierz specjalny pakiet startowy z kodem BOOM. Więcej informacji w opisie. Dobra, nie pamiętam, jak to było. To było tak?
Chyba coś takiego?
A nie, nie mogę. Oj, <laughs> oj.
Ajajaj.
O!
O!
Ło!
Ja wierzyłem zawsze.
Co?
Co? Musisz użyć drewna i tej lawy, która leży obok. Jak będzie lawa i jak będzie drewno, to możesz odpalić. Dawaj, i tutaj musisz w tym miejscu...
Ej!
Plecy kolejne!
Nie! Nie! Ej, no co jest?
Pierdziele.
Panowie! Jeszcze nie skończyłem portalu. Ej!
To musisz w tym miejscu, gdzie teraz postawiłem stone'a, musisz postawić drewno, a tutaj musisz postawić lawę.
Dobra.
O! <laughs> Jak on buchnie, to rozwali cię! O, naj. Kiedyś Mandzia.
Musicie tylko chwilę poczekać, nie?
No. Też jestem...
Widzicie?
Wow! Co? Jakbym chciał dostać jakąś fajną zbroję, panowie, może?
A masz... Może coś ci da, ale wątpię.
Panowie, jestem trochę głodny, by się coś... Oj, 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 oj. Nie wiem, czy aż tak głodny.
Ja wiem, czy aż tak głodny.
Ej! Ten?
Walnęło.
Bo one mogą...
Ślimak? O, patrzcie. Oj, kurde, ale tutaj koks się sypie na podkładkę. Jest morelowy.
Piter, chcesz dostać ode mnie prezent?
Ogólnie mam całą podkładkę w mące, w pudrze. Chciałbym prezent.
Tylko szukam dobrego terenu.
Mąkę do pączków używają? Ty stary, bo coś do ciebie strzela, widzisz to?
Ej, widzę, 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 widzę.
Blaze?
A gdzie mój prezent jakiś?
Ja czekaj, już cię tepam, muszę...
Ej, ej!
No pączek, Piter, pączek!
Kurde!
Jaki teraz?
Jest to jakiś szwindel, ponieważ tu jest tyle nadzienia, co kot napłakał, ale to jest chyba słony karmel. Mmm!
Piter, mam dla ciebie wyzwanie. Możesz zdobyć miecz
Mhm, dobra.
Nie, czekaj, ja mu ten, dobra?
drewniany, miecz drewniany z lootingiem 100, stary, możesz dostać.
What?
Ale wiesz, co musisz zrobić?
Nie wiem.
Widzisz tą wysepkę?
Widzę.
A i w ogóle jest za tobą gast, ale tym się nie przejmuj.
O, nie przejmuję się ani trochę.
Musisz zrobić, patrz, coś takiego.
Kurde.
Dream Clutcha.
Turururu.
A nie!
Ajajaj.
Ratujcie! Dobra, jem pączka kolejnego. Ponad pół.
Ale trzymaj, na pocieszenie masz to.
Ale widzowie wiedzą, że ja próbowałem.
Czekaj, może go tutaj tepniemy. Nie ma żadnego.
No ja nie chcę tu być z nimi. Nie chcę jeść. <laughs>
No <laughs> idź, jeść! Jeść! No to jak przejdziesz?
A ja bym
No.
No what?
trochę...
Ja muszę się przedostać przez to.
A piter?
Pamiętaj, że te malutkie też biją, nie?
Piter.
No.
Wiesz co? Ja bym teraz ci raczył uważać.
Ło! Dobra, uważam, uważam, uważam. Dobra, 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 uciekam. Blaze. Oj, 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 oj. Co jest grane?
<laughs> Jak po piwo.
O, tu widzę innego.
Nie wiem, nigdy nie widziałem. Dawaj,
No nie.
Mi się tak wydaje, wiesz?
dawaj, Piterek. No masz podanie.
Podaj, podaj go.
<laughs> Gramy, kurde, futbol. O! Masz.
No, jak nie dostanie mailu?
Ej, 5 mam! Ale faza. Wreszcie. Ej! Ej, ej, ej. A czy ja mam jak Fire Resista mam, to chyba mnie nie bije, ale nie będę tego sprawdzał. Jaki gnom, niefajny kolega.
A ja wiem, co mu się przyda. Masz, piter, to ci się przyda. <laughs>
What?
No, dawaj, no zbierz.
To ci...
Jak działa w neterze, więc ci się przyda.
Dawaj. Dobra, Piter, rzucę ci trochę pereł, ale jest w tym myk. No, możesz wziąć je, ale nie możesz rozkopywać, ale magmę nie możesz rozkopywać.
No to jest łatwe.
Mamy taką zasadę.
Dobra.
<laughs>
Nie no, już się mam, już się wziąłem przecież.
Wziąłeś się?
No! Oj, oj.
Dawaj, Piterek, wal! Ale żeby nie było zbyt prosto, masz trochę więcej.
Za dużo. Ej, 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 ej. Ja się nie godziłem na coś takiego. Ej!
Piter, ja bym uważał tutaj, w twoim miejscu.
No, Piter, ogólnie problemy Najmana.
A!
Chodź tutaj do mnie. Ja!
Co?
Wiesz, za łatwo, za łatwo, ty musisz się najeść po tym odcinku.
Teraz jest pączek sam, bez nadzienia. W ogóle te pączki nie były tanie. Oj, nie były tanie.
Dam ci trochę lepszy, masz, trzymaj.
O, tak, blisko.
Jaki mu dałeś?
O!
Ile?
<laughs> Ile dostałeś?
Wystarczająco. 23 pały.
Ile? Żebyś miał trochę trudniej, to masz trochę piglinów i pomiędzy nimi masz Endermana.
Ej! No chyba ci powaliło.
<laughs> No, dawaj, Piterek. <laughs> Oj, oj, oj. Oj, oj,
Dobra, aby
Nie, nie,
oj,
nie radę tego.
nie, nie.
oj.
Dobra, i tak muszę zjeść, i tak muszę zjeść. W sumie to mi się nie chce już <laughs> jeść. Następnym się chyba zżyg.
Jak zrobisz na tej roślince klacza, to dam ci złote spodnie.
What? Dobra, spróbujemy.
Dawaj, Piter.
No, dawaj, dawaj, Piterek.
Spróbujmy, spróbujmy. A! Jest!
No,
Nice.
Dobra.
Dobra, trzymaj spodnie.
wyszło, niech ci będzie.
Czy nie będą bić przynajmniej.
Ale przecież ja mam... Dałeś mi gorsze spodnie niż mam teraz.
<laughs> Czekaj, dam ci buty.
<laughs> Masz moc do Endermana, dawaj.
Trzymaj.
Nie no, Piter, nie dostaniesz damage'u, dawaj. <laughs>
<laughs> Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Popatrz, popatrz, popatrz tam, popatrz tam.
Ej! Złodziej! Złodziej! Muszę go zabić jakoś. Błagam, błagam, nie chcę dostać damage'a. Co?
Aj, za długo.
Okej. Dobra, lecimy, lecimy, panowie. Po wygraną.
Nie wypadła.
Dobra.
<laughs> Dawaj, Piterek.
Ej!
Oj, zniszczył. Oj, oj, oj.
Ej!
Oj, oj, oj.
Tego nie było w planach, panie kolego, proszę mnie nie niszczyć tutaj crafting up, ty skurczybyku, ale sobie zrobiłem i tak.
Ja zrobię
Proszę nie niszczyć drzwi, błagam.
No, Piterek.
To nie jest cobblestone, dobra, pójdę w inną stronę może. Pa, jaki typ, on myśli, że trapa na mnie zrobi, patrz jak się...
kopię.
Jaki typ.
A Piter, spójrz nad siebie.
A, siemano, tak, tak.
Ej, no nie.
Piter, cofnij się na chwilę schodami, pokażę ci jedną rzecz, dobra?
No pokaż.
Patrz, gdybyś jeden niżej, tutaj schodziłeś, nie?
No.
Patrz, jeden niżej.
<laughs>
Co?
Nie, randomowe to było akurat.
Czemu trzymasz lawę w ręce? Widziałem ten, co kopie tu. Wow! No i zalaliście całe lawą. No co wy tu zrobiliście w tym? Chyba sobie żartujecie.
<laughs>
Narra. Mogę dostać kilof, bo nie mam żadnego kilofa.
To już ci daję.
Tak, ja już ci daję.
Już ci daję. Dobra, trzymaj, Piterek.
Ej, no trochę za OP mu dałem. Cofnij się. Dobra, skręć w lewo. No nie wyjdź tak.
Ej, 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 tu są te...
<laughs> Jest o!
Nie, no nie! Szczur!
Wyjście stąd.
Ja tam trapa mu zrobiłem, więc uważaj, żeby nie miał za łatwo.
Za łatwo. Ja już i tak mam ciężko. W pół godziny zjadłem prawie 5 pączków.
Znajdź z tego punktu. Jak go znajdziesz, to dam ci... Mogę ci dać łuk z 10 strzałami.
Pewnie zabudowałeś gdzieś.
No, dawaj, Piterek. <laughs> No, dawaj, szukaj. Nie, tam nie, tam nie. Dawaj, dawaj, cofaj.
Nie ma pić.
Na 100%.
<laughs> Tak, na 100%. O, patrz, różowy aksolotl.
Tego przyjaciel.
Ojeju, aż mi niedobrze od tego.
Skrzynkę znalazł.
Dawaj, dawaj, biegnij.
Jaki typ.
Kurde!
Jaki typ. Where szczur? No nie, no ile ich jest niby?
Które atakują. A Piter, czekaj, Piter, chcesz zaryzykować? Czekaj, jak będziemy na torze. Coś będzie.
Ej.
<laughs>
<laughs> Jak wejdziesz, jak wejdzie.
Ej,
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
co?
Chcesz zaryzykować?
Suspicious stew ma jakieś w sobie fioletowe gówno. A to coś mi zrobi, czy nie? Nie, to
Ryzyk fizyk.
Nie chcesz tego no to dobrze wybrałem w sumie.
A, miałem ci dać ten bow i miałem ci arrowy dać. Trzymaj.
Dajmy mu łóżka.
Nie wiem ile to ma damage'a, ale ci dałem.
O.
No, w tej flegmie leży miecz.
O.
<laughs> Dawaj, ona nic nie robi. <laughs> No dawaj, do tej flegmy, dawaj, no ale kuszące.
Czemu? No nie, oj, ale...
Ile ta flegma wytrzymuje? O.
Uważaj.
Dobra, to trzymaj, trzymaj trochę lepiej miecz.
Wow! Sharpness 100, sharpness 100 mam.
Trzymaj.
Ale faza.
Ale czekaj, masz łotera, masz łotera.
No.
<laughs>
<laughs> Musisz teraz kopać sobie.
Jakie...
Albo weź na górę.
No nie, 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 nie.
O, flegma, flegma, flegma!
Nie! Nie!
Au!
To ja odejdę w bezpieczne miejsce.
No, jemy ponczusia.
Dobra, zjem chyba sobie pustego.
A nie, nie z wiśnią? Z wiśnią nie chciałeś? To z wiśnią za chwilę zjemy.
No. Nie, z wiśnią już chyba nie zjemy.
Dobra, plan jest taki, poczekam, aż on sobie sperczuje i go po prostu zabiję.
A nie chciałbyś jakiegoś super OP łuku?
Chciałbym, super OP łuk, proszę. Leci flegma.
Tutaj masz łuk.
Dobra. Wow, power 15.
Ciekaw, czy zejdzie na hita, jestem ciekaw mega.
Nie, nie zajdzie, nie.
Nie, nie, nie.
No nie mogę mu zabrać, ja pierdzielę.
Ty, Piter, patrz, zlatuje.
Widzę, widzę.
Piter, Piter.
<laughs> Nieśmiesznie. <laughs> Zabiło.
Jaka szkoda.
Dawaj go, Piter, dawaj. O kurde!
To co? Dobra, jeszcze jeden perch, jeszcze jeden perch, jeszcze jeden perch.
To był tylko pustka.
Ej.
Smok zleciał. Perch.
Muszę popić pączka.
Kurde.
O, dobra, perczuję, perczuję, dawaj go, Piter.
Poczuję.
Idę!
Bokiem do niego, bokiem do niego, bokiem do
Piter,
Jezu!
niego, bokiem do niego.
wybuch!
Bokiem?
Bokiem do niego. Bokiem do niego. Dawaj szybko!
Kurde!
Jest!
Co? Dobra, jeszcze muszę zjeść pół pączka, bo dostałem damage.
Tak, to...
Piter, twoim zadaniem było zabicie smoka, czy wyjście stąd?
A ma za dobre, ma za OP kilo.
Dobra.
Nie!
Jest. Jem ostatnią połówkę pączka i siema. Dobra, ja już jestem po nagraniu, nie czuję się jakoś super, super dobrze. Na śniadanie zjadłem praktycznie, już wam mówię dokładnie ile. 4, 5, 6 połówek. A połówek było łącznie 16, czyli zjadłem 5 pączków na śniadanie w przeciągu mniej więcej pół godziny. No, niektórzy przez cały tłusty czwartek jedzą po 6, po 8, a ja w pół godziny zjadłem 5, także błagam o łapkę. Dzięki za oglądanie.